Ludziska, tutaj BRM11, witajcie w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Geometry Dash, ale robimy poziom. Kontynuujemy oczywiście naszego demona, który jest podobno easy, bo z nazwy tak wynika. Nie wiem, miałem robić easy demona, ale chyba go zrobię takiego, że naprawdę, że chyba aż mi dupa opadnie. Skończyliśmy właśnie na kulce w poprzednim odcinku. Tyle mniej więcej już tego zrobiliśmy tutaj. O tyle zrobiliśmy, dokładnie od tego momentu, od tego tam dalej. No, jak inni pamiętają, to wiedzą, że skończyliśmy właśnie na tym momencie. No, bez przedłużania, oczywiście to jest w ogóle masakra tu, co tu się stało w ogóle. Naprawdę to jest masakra w dupie. <laughs> Nie. No po prostu to jest kurwa niemożliwe, ale chociaż to przeszedłem. Ja pindolę. Widzę, że chyba mi się nie zapisało za bardzo, więc ja to poprawię i zaraz do was wrócę. W krótkiej przerwie tam troszeczkę poprawiłem, nie mam pomysłu, jak to powiem, ozdobić właśnie tą kulkę. Mi się wydaje, że ją zostawię na razie. Przechodzimy właśnie do strzałki, troszeczkę już zrobiłem, jak widzicie. Mogłem wziąć skądś pomysł, ale nie mam pomysłu w ogóle na strzałkę, więc po prostu zrobiłem takie coś i po prostu będziemy robić to w muzykę, czyli będziemy to naprawdę starać się, żeby to jak muzyka, <laughs> what the fuck, no wiecie, no kurwa, no. No w muzykę, no. Będziemy to pod muzykę robić, oczywiście. Coś musiałem zrobić. Przepraszam za to nieogarnięcie dzisiaj. I takie coś to będzie.
I to musi być jeszcze bardziej. Tak to musi wyglądać. Teraz tak, tu i tu, i tu. Teraz to, tu, tu, tu i tu. Nie wiem, czy to jest proste, czy trudne. Zaraz to zobaczymy. Nie, źle zrobiłem to. To musi być... Nie no, czekajcie, bo już się pogubiłem, jak to zrobić. A źle zrobiłem, bo tutaj musi być takie coś. Czyli jakby tak tylko pomyliłem jedną część. No. Zobaczymy, czy to jest takie proste. Naprawdę. <laughs> No, jakbyśmy to jeszcze pomniejszyli, to by naprawdę było to trudne. Ale nie chcę sobie tak za bardzo robić pod górkę, ponieważ tak mniej więcej umiem tworzyć demony, ale też ich nie za bardzo umiem przechodzić. I w tym jest właśnie kłopot.
Tu teraz tak zrobimy sobie. No teraz możemy to wypełnić. Mi się wydaje, że to troszeczkę zmienimy. A to zobaczymy po jakimś czasie, bo muszę najpierw zobaczyć, jak to będzie wyglądać. Dobra, weźmiemy tutaj ten klocek, włożymy go sobie tak. Weźmiemy sobie to, skopiujemy, bo mi się już po prostu nadzwyczajnie nie chce. To sobie tak, o tak zrobimy. O tak. Zobaczymy, jak to wygląda. Ja pierdolę. <laughs> Dobra, już jest mniej więcej dobrze. Nieprawdaż? Tylko żebym to zmienił. Ja bym to zmienił tak, że tu, tu, o tu będzie czarne, czyli będzie... Czy to będzie wtedy kolejna warstwa, czy po prostu dodamy czarny? Kolejną warstwę taką dodamy.
No, tak mniej więcej to będzie wyglądać, więc mi tu już się podoba ten, jak to powiem, projekt, bo naprawdę jest fajny, widać to. Zobaczymy to, jak w praktyce wygląda, tylko wygląda. No nie, może nie czarny, tylko może nie czarny. Obiekty będą czerwone i kolor pierwszy też będzie czerwony. Włączę to. Muszę dopasować do muzyki. Dobra. Robimy teraz... Weźmy to, wyłączmy, bo mnie to wkurza. Okej. To się ten... Aha, dobra, to się robiło tak. Tutaj. Po prostu powtarzamy to samo, co jest naprzeciwko, czyli tutaj na dole. Po prostu to powtarzamy i tyle.
Tutaj zostawiłem miejsce, żeby to zrobić. A nie, tu nie. Bo tu jest to. Więc w ogóle nie było tematu. Dobra. Zaklejamy tutaj, jak to powiem, to. I robimy tą czarną warstwę, nie? Czyli tak. Dobra. Teraz to. To. No i to jest po prostu, już powoli to wygląda zajebiście. Jestem bardzo z tego ucieszony, że to już w miarę normalnie to wygląda. Powtórzymy sobie tak kilka razy. No. Po prostu o, umieścimy to tutaj na swoim miejscu. Teraz zobaczymy, jak to wygląda. Mam nadzieję, że fajnie. Jest po prostu zajebiście, jak to już tak powiem.
Dobra, to będzie tak wyglądać. Istna masakra, nie? What the fuck, nie? Trochę. Tutaj tak zrobimy. Mamy już tak jakby to zrobione. Teraz tylko wystarczy wstawić tu pieprzone klocki. Sorry, kolce, to nie są klocki. Tak się zamyśliłem trochę. Znowu, no, wiecie. No. Nie wiem, że te odcinki są długie, ale ja ich jakby nie mogę skrócić, bo tak mnie to wciąga, że naprawdę są długie odcinki i mam nadzieję, że oczywiście wam też się spodoba, że są długie. Że wiecie, że nie musicie czekać 3 miesięcy na kolejny odcinek, który na przykład trwa 5 minut. Ja trochę przesadziłem, ale czasami tak się zdarza, nie? I po prostu chciałbym jak najszybciej wszystko wstawić, może nie wszystko, ale żeby wstawić jakby najwięcej i dłuższe filmy robić, żeby to już mieć tam już z głowy w przyszłości. Mam nadzieję, że wszystko się rozwinie się ten kanał porządnie. Już się trochę rozwinął, bo mam już 100 subów. Bardzo za to dziękuję. Znów się zamyśliłem. Przepraszam. Wiecie co? Żeby Albo, dobra. Żeby was nie zanudzać, to zaraz do was wrócę, ja tutaj tylko to wypełnię. No, po co ja się witam, jak tylko to była przerwa, żebym to gówno zrobił. Ale nieważne, oczywiście już spieprzyłem na sam początek, nieważne. Zobaczmy, jak to wygląda. To nie spieprzę. Kurwa. Kurwy psy pedały. Ja pierdolę. Czy mnie pojebało? Nie no, kurwa, nie. O kurwa, tak blisko! Kurwa, nie przejdę własnego poziomu, no do kurwy nędzy. Nie no, kurde, pieprzę to, mam nadzieję, że wam to się spodobało, jeśli tak, to możecie oczywiście zostawić łapkę w górę. I do następnego razu. Piona!